No. <laughs> Twoja strona.
Jest taki piękny.
M.
A może pójdźmy na ten, na zachodniopomorskie w następnym odcinku.
Lat. A to nie ma, no może będzie. M K. No znowu osiemnaście. Kurde, ten dziewięcioletni lamus teraz będzie do mnie pisał. Zyby, patrzcie, i teraz napiszę zyby. Patrzcie. Przewidzę tego idiota. Mateusz.
Natalia.
Natalia.
Jak się rozłączę, to zaraz ci powiem, o co chodzi. <laughs>
<laughs> Skąd? Szczecin.
Właśnie mu napisać z dupy. Pogrzeb w dupie. Sam se pogrzeb. Co ty robisz?
Ja też, what the fuck. O kurde, widzę, przypał jest twardy.
No kurde!
O kurde, widzowie, przypał będzie zyby.
Oczywiście!
Oczywiście! Oczywiście, że nie. No tu.
Przestań!
<laughs> Wylewamy ice tea w ogóle widzę. Tak. Zobaczcie na tą kałużę gówna.
Rudego.
No.
Eee. Zamarzysz to? Zacenzurujesz, mam nadzieję.
Hmm, może.
Tak jak to Arturo zrobi.
Co? Jak to Arturo zrobił?
Chyba tak, nie wiem, nie oglądałem tego całego filmu. A to jest takie głupie naprawdę, żeby coś takiego napisać.
Będę pierwszy. No i już jest załatwiony Kamila.
A w sumie
M dwadzieścia pięć.
K dwadzieścia.
cztery.
Dlaczego ty zawsze o, o rok młodszą kobietę robisz? A jak będzie K pięć?
Mm. <laughs> Na K cztery. Dobrze. W końcu jakiś niezyby. W końcu, widzowie. Good ending.
Tak, bo to...
Top zero.
To w zero?
Top zero.
Co to znaczy?
Właśnie sam nie wiem. Mi się nudzi. Aha. Ciekawe kto pyta. Ja teraz tak napisałem, ciekawe kto pyta.
Dobre pytanie. A on by napisał, ciekawe kto pytał, co ty robisz. Ty. Jakby tak napisał.
Ale wymyśliłem, co zrobię. Rozbiorę. Rozbi- co rozbię się i będę ubrany.
Po Polskę.
Co?
Ubrany, <laughs> co?
O chłopie. I będę ubrań pilnował.
Rozbierzesz się i będziesz
Dobrze.
Dobry pomysł.
Dobrze, przeciwnik. Dobrze. Widzowie, pilnowacz polecam.
Pilnować.
Le <laughs> nie, napiszę, lepiej popilnuj autobusów.
Pilnować, no.
Dobrze. Lepiej popilnuj autobusu. Widzowie, jeśli się nudzicie, pilnujcie autobusu.
Może kiedyś zrobimy film, jak nasze ksywki powstały.
O, nie widzę. Ciekawsze to jest.
Poczekaj, bo on się musi rozpisać teraz, to
Tu, gdzie jestem, nie ma czegoś takiego. To gdzie ty, chłopie, mieszkasz?
w Bydgoszczy.
Na takie zadupie go wysłałem. Dobra, weź tą zasraną butelkę. No. Kurde, nie słychać mnie przez ciebie. Jeszcze rozważyłem liczenie kamyków. Policz samochody na, samochody na tym zadupiu. Pewnie jest ich tak mało, że na palcach zliczysz.
Ciekawe, jakie to jest zadupie. Napisz, jaka nazwa zadupia.
No jestem.
Napisałeś i co? Jak się nazywa to miejsce? Jak się nazywa to miejsce, gdzie mają pilnować autobusów? Chłopie. Zaraz zobaczymy. Takie...
Nie ma samochodu.
Nie gadaj, że on jest jedynym domkiem pośrodku całego lasu.
<laughs> Nie. Tu ludzie bigos się mieszają. Nie no, chłopie.